Poruszasz się w tej chwili z prędkością 630 km na sekundę. Nie w stosunku do Ziemi, nie w stosunku do Słońca. W stosunku do kosmicznego mikrofalowego tła promieniowania ramy odniesienia Wszechświata. Ziemia okrąża Słońce. Słońce okrąża centrum Drogi Mlecznej. Ale to nie wszystko. Cała nasza galaktyka, razem z tysiącami innych, jest ciągnięta przez coś gigantycznego. Coś, czego nie możemy zobaczyć. Coś, co kryje się za kurtyną pyłu i gazu. Coś, co nazwaliśmy Wielkim Atraktorem. Witajcie w Kosmicznym Czwartku. Dziś opowiemy o jednym z najbardziej zagadkowych miejsc we Wszechświecie, o Wielkim Atraktorze. O niewidzialnym, potężnym obszarze przestrzeni, który swoją grawitacją przyciąga całe galaktyki, nawet naszą Drogę Mleczną. Historia zaczyna się w latach 70. XX wieku. Astronomowie zaczęli dokładnie mierzyć prędkości galaktyk. Spodziewali się, że wszystkie galaktyki po prostu oddalają się od siebie zgodnie z ekspansją Hubble'a, o której mówiliśmy w poprzednim odcinku. Prosty, przewidywalny wzór. Im dalej galaktyka, tym szybciej ucieka. Ale coś było nie tak. Galaktyki miały dodatkowe prędkości, dziwne odchylenia od przewidywanego wzoru. Jakby coś je przesuwało na boki, w kierunkach, które nie pasowały do czystej ekspansji wszechświata. To były ruchy peculiarne. Nazwa brzmi niewinnie, ale implikacje były zdumiewające. Galaktyki nie tylko uczestniczyły w ekspansji wszechświata, coś je dodatkowo ciągnęło. W 1976 roku astronomka Vera Rubin zauważyła coś niepokojącego w ruchach galaktyk w naszej lokalnej grupie. Wszystkie zdawały się dryfować w jednym konkretnym kierunku. Nie chaotycznie, systematycznie. Jakby odpowiadały na niewidzialny sygnał. Dekadę później, w 1986 roku, zespół astronomów z Dartmouth College opublikował przełomową pracę. Przeanalizowali prędkości prawie 400 galaktyk eliptycznych rozsianych w promieniu 200 milionów lat świetlnych od nas. I odkryli coś niewiarygodnego. Wszystkie galaktyki poruszały się w tym samym kierunku, z prędkością setek kilometrów na sekundę, w stronę punktu na niebie w konstelacji Centaura, w stronę czegoś, co musiało być masywne poza wszelkie wyobrażenie. Nazwali to Wielkim Atraktorem. Ale był problem. Gdy skierowali teleskopy w tamtym kierunku, nie widzieli nic szczególnie niezwykłego. Żadnej gigantycznej gromady galaktyk, żadnej supermasywnej struktury, tylko normalny wygląd fragmentu nieba. Dlaczego? Bo Wielki Atraktor znajduje się w miejscu zwanym strefą unikania.
To region nieba, gdzie dysk Drogi Mlecznej blokuje widok. Miliardy gwiazd, obłoki pyłu i gazu tworzą nieprzeniknioną kurtynę. Próba obserwacji galaktyk przez dysk naszej własnej galaktyki to jak próba obserwacji gwiazd przez gęstą mgłę. Światło jest pochłaniane, rozproszone, przytłoczone. Strefa unikania pokrywa około 10% całego nieba. I akurat w jej sercu znajduje się Wielki Atraktor. To tak, jakby wszechświat specjalnie ukrył go przed nami. Przez lata astronomowie próbowali zajrzeć przez tę zasłonę. Obserwowali w podczerwieni, gdzie promieniowanie lepiej przenika pył. Obserwowali w radiowych długościach fal. Powoli, fragment po fragmencie, zaczęli składać obraz. To, co zobaczyli, było jeszcze bardziej zdumiewające, niż się spodziewali. Wielki Atraktor nie jest pojedynczym obiektem. To supergrupa galaktyk. Dziesiątki gromad galaktyk, każda zawierająca setki lub tysiące galaktyk, związane razem grawitacyjnie. Masa całej struktury? Oszacowania sięgają 10 tysięcy bilionów mas Słońca. Spróbuj to sobie wyobrazić. 10 tysięcy bilionów gwiazd jak nasze Słońce. To liczba, która nie mieści się w ludzkim umyśle. Jeden, po którym następuje 17 zer. Taka masa wytwarza pole grawitacyjne, które odczuwamy w odległości ponad 200 milionów lat świetlnych. To jak gdyby obiekt na drugim końcu Polski wpływał na spadek jabłka w twoim ogrodzie. Tylko że skala jest miliardy razy większa. Ale im więcej danych zbierali astronomowie, tym bardziej skomplikowany stawał się obraz. Bo Wielki Atraktor też się porusza. Sam jest przyciągany przez coś jeszcze większego. W 1988 roku Donald Lynden-Bell i jego zespół ogłosili odkrycie czegoś jeszcze bardziej masywnego. Supergrupa znana jako Shapley, 700 milionów lat świetlnych od nas, w przeciwnym kierunku niż Wielki Atraktor. Zawiera ponad 8 tysięcy galaktyk i ma masę 10 razy większą niż Wielki Atraktor. To Shapley jest prawdziwym potworem. I to ona ciągnie zarówno nas, jak i Wielki Atraktor. Ale nawet to nie jest koniec historii. W 2014 roku zespół astronomów z Uniwersytetu Hawajskiego zmapował szczegółowo ruchy galaktyk w naszym lokalnym obszarze wszechświata. Wykorzystali nową technikę, która pozwoliła im zobaczyć nie tylko, jak szybko galaktyki się poruszają, ale także w jakich kierunkach i jak ich ruchy są powiązane. Odkryli, że jesteśmy częścią gigantycznej struktury, którą nazwali Laniakea. To hawajskie słowo oznaczające niezmierzony ocean niebios. Laniakea to supergromada obejmująca 100 tysięcy galaktyk, rozciągająca się na 500 milionów lat świetlnych.
Droga Mleczna znajduje się na peryferiach tej struktury. Wielki Atraktor leży bliżej centrum. Wszystko w Laniakea spływa grawitacyjnie w stronę gigantycznego basenu, gdzie koncentruje się masa. To jak woda spływająca do najniższego punktu krajobrazu. Wyobraź sobie mapę terenu. Widzisz wzgórza, doliny, strumienie spływające w dół. Laniakea to kosmiczny odpowiednik takiego krajobrazu. Tylko że zamiast wody spływają galaktyki, a siłą napędową nie jest grawitacja Ziemi, ale grawitacja samych galaktyk i ciemnej materii. To odkrycie zmieniło nasze rozumienie struktury wszechświata. Nie jesteśmy pojedynczą galaktyką dryfującą przez pustkę. Jesteśmy częścią strumienia galaktyk spływających w kierunku ogromnego grawitacyjnego zbiornika. Ale Laniakea też nie jest izolowana. Sąsiaduje z innymi supergromadami. Perseus Ryby po jednej stronie, Hydra Centaurus po drugiej. I pomiędzy nimi są wielkie pustki, regiony prawie całkowicie pozbawione galaktyk. Pustynie kosmiczne rozciągające się na setki milionów lat świetlnych. Cała ta struktura przypomina gąbkę. Galaktyki koncentrują się wzdłuż włókien i płaszczyzn, otaczających gigantyczne puste obszary. To jest kosmiczna sieć, największa struktura we wszechświecie. I cała ta sieć jest w ruchu. Każda supergromada przyciąga sąsiadów. Każda pustka wypycha otaczające obszary. To niezwykle złożony taniec grawitacyjny, rozgrywający się na skalach trudnych do wyobrażenia. Co ciekawe, tempo, z jakim poruszamy się w kierunku wielkiego atraktora, mówi nam coś fundamentalnego o naturze wszechświata. Gdyby wszechświat zawierał tylko widoczną materię, gwiazdy i gaz, które możemy bezpośrednio obserwować, masa wielkiego atraktora byłaby niewystarczająca do wytworzenia obserwowanych prędkości. Ale obserwujemy te prędkości, więc musi tam być więcej masy. Masa, której nie widzimy, ciemna materia. Szacunki mówią, że 85% masy wielkiego atraktora to ciemna materia. Niewidzialna substancja, która nie emituje światła, nie wchodzi w reakcje chemiczne, ale wywiera potężny wpływ grawitacyjny. Bez ciemnej materii wielki atraktor nie mógłby istnieć. To jeden z najsilniejszych dowodów na istnienie ciemnej materii. Nie widzimy jej bezpośrednio, ale widzimy jej efekty w ruchach tysięcy galaktyk. W 2016 roku Międzynarodowy Zespół Astronomów przeprowadził najbardziej ambitne badanie strefy unikania w historii. Wykorzystali radioteleskop Parkes w Australii do obserwacji emisji wodoru z galaktyk ukrytych za dyskiem Drogi Mlecznej. Wodór emituje charakterystyczną linię w długości fali 21 cm, która przenika przez pył znacznie lepiej niż światło widzialne.
Odkryli prawie 900 galaktyk, których nikt wcześniej nie widział. Trzecia z nich znajdowała się w regionie Wielkiego Atraktora. Obraz stawał się coraz wyraźniejszy. Wielki Atraktor to rzeczywiście koncentracja galaktyk. Nie jedna gigantyczna gromada, ale kompleks wielu gromad połączonych grawitacyjnie. Największa z nich to gromada Norma. Zawiera setki jasnych galaktyk i ma masę równą około 10 bilionom słońc. To jedno z najmasywniejszych skupisk galaktyk w obserwowalnym wszechświecie. I znajduje się dokładnie tam, gdzie przewidywali teoretycy. Ale jest coś niepokojącego w całej tej historii. Coś, co budzi fundamentalne pytania o naturę rzeczywistości. Jak to możliwe, że tak gigantyczne struktury w ogóle istnieją? Według standardowego modelu kosmologii wszechświat zaczął się jako prawie idealnie jednorodna zupa cząstek. Mikroskopijne fluktuacje, różnice gęstości rzędu jednej części na 100 tysięcy. Te fluktuacje, wzmocnione przez grawitację przez miliardy lat, stały się dzisiejszymi strukturami. Ale symulacje komputerowe pokazują, że proces ten ma swoje granice. Struktury mogą rosnąć tylko do pewnego rozmiaru w danym czasie. A Wielki Atraktor, Laniakea, kosmiczna sieć jako całość są na granicy tego, co powinno być możliwe. Niektórzy kosmolodzy sugerują, że może coś jest nie tak z naszymi modelami. Może ciemna materia zachowuje się nieco inaczej niż zakładamy. Może ciemna energia nie jest całkowicie jednorodna. Może wczesny wszechświat przeszedł przez fazę, o której nie wiemy. To otwarte pytania. Wielki Atraktor nie tylko pokazuje nam, co istnieje, pokazuje nam także granice naszego zrozumienia. Jest też filozoficzny aspekt tego odkrycia. Przez większość historii ludzkości myśleliśmy, że jesteśmy w centrum wszechświata. Ziemia była nieruchoma, wszystko wokół niej krążyło. Kopernik pokazał, że to Słońce jest w centrum. Potem odkryliśmy, że Słońce to tylko jedna z miliardów gwiazd w Drodze Mlecznej. Potem odkryliśmy, że Droga Mleczna to tylko jedna z miliardów galaktyk. Teraz wiemy, że nawet nasza galaktyka nie jest nieruchoma. Spada w kierunku wielkiego atraktora, który sam spada w kierunku Shapley, która jest częścią jeszcze większych struktur. Nie ma centrum, nie ma punktu spoczynku. Wszystko jest w ruchu, wszędzie, zawsze. To przypomnienie o tym, jak niewielka jest nasza perspektywa. Patrzymy na niebo i widzimy gwiazdy. Myślimy, że rozumiemy kosmos, ale w rzeczywistości widzimy tylko fragmenty, powierzchnię niezgłębionej głębi. W ciągu następnej dekady nowe teleskopy i badania dostarczą jeszcze dokładniejszych map kosmicznych struktur. Misja Euclid zmierzy kształty i pozycje miliardów galaktyk. Wielki teleskop synoptyczny zmapuje całe południowe niebo z bezprecedensową dokładnością.
Może odkryjemy, że Wielki Atraktor jest częścią jeszcze większej struktury. Może odkryjemy inne, podobne atraktory w odległych częściach wszechświata. Może odkryjemy, że kosmiczna sieć ma wzory, których jeszcze nie dostrzegamy. Albo może odkryjemy coś całkowicie nieoczekiwanego, bo historia astronomii pokazuje, że za każdym razem, gdy budujemy potężniejsze teleskopy, znajdujemy rzeczy, których się nie spodziewaliśmy. Za 100 milionów lat będziemy nieco bliżej. Za miliard jeszcze bliżej. A jednak nigdy go nie osiągniemy. Ekspansja wszechświata wygrywa ten wyścig. Przestrzeń między nami a wielkim atraktorem rozszerza się szybciej, niż jakikolwiek ruch mógłby to nadrobić. Dlatego ten grawitacyjny potwór pozostanie dla nas na zawsze oddalonym horyzontem, niewidzialnym centrum przyciągania, do którego możemy jedynie spoglądać z fascynacją i bezsilnością. Dziękujemy, że byliście z nami w tym odcinku Kosmicznego Czwartku. Jeśli lubicie odkrywać z nami tajemnice wszechświata, zasubskrybujcie kanał Poznawczy. To naprawdę pomaga nam tworzyć kolejne filmy. A jeśli chcecie wesprzeć nas jeszcze bardziej, zajrzyjcie na nasz profil na Patronite. Dzięki Wam ten kanał może się rozwijać i sięgać dalej, dosłownie i w przenośni. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!